Ważnymi rzeczami, czyli Stop Cham, moi drodzy. Stop kurwa ham. Shirosze, dziękuję za 27 miesięcy. Ksojny, dziękuję za Prima. Thank you very much. Trzeba, to będzie za głośno chyba, kurwa, teraz. Ta, kurwa, bym wam wpierdolił, kurwa, 250, nie?
Najpierw chyba na zakupy pójdziemy, a później paczki się ogarnie.
O, jadą! O kurwa, tak blisko?
Pójdziemy, a później paczki się ogarnie.
Lusterko, nie? Lusterko poszło. No, lusterko poszło. Damn. Lustereczko, powiedz przecie. O kurwa zrobił, co debil. Go, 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 go. NPC, człowieku, mu się trasa popierdoliła. Czy to jest Wrocław?
A ja ci chciałem uświadomić, że zazwyczaj pierdolisz głupoty, ale i tak wszyscy cię kochamy.
Uuu! Dzięki. Co jest? Ale dobra, uratował, uratował, uratował. Bo pewnie się zagapił, mógł w niego przypierdolić, ale uratował.
Co jest?
Co jest?
Ale bym z ciebie, mulciak, zdarł tę koszulkę i zaczął cię lizać po tej męskiej klacie, potem odwróciłbym się, dałbyś mi klapsa i wszedł we mnie, następnie bym klęknął na kolana i połknął cały nektar Boży.
A ten co? Stary, ja nie zezwalam, żebyś mi takie donaty wysyłał. Ja teraz mógłbym cię posądzić o coś, tak? O, teraz jest Wrocław! Albo nie, pierdolę głupoty. Da mnie wszędzie.
Ej no o co chodzi, ale zapytałem go, jak dostać opium i powiedział, że muszę pić codziennie sperm, ale nie rozumiem, bo nadal mnie nie stać na Rick Owens.
Ło, kurwa, ale poleciał! Nie wiem, o czym mówisz.
Hajduk.
O kurwa! No. Tu mi nie ma. Numa.
Takie donejciki tylko po 23 haha. PS kolega pyta, jakie spodnie miałeś w Rzeszowie, bo zajebiste.
Kurwa, co za kurwa debile, nie? <laughs> A i pa, i bez...
Ale bym wyruchał tę szmatę w dupę od tyłu normalnie, tak by mi opierdalała pały jak Rafał.
Dobra, ciastek. Przestań, ciastek. Przestań, ciastek, kurwa. W ogóle bez interakcji, nie? O, jedzie, pa. Dzień do... Nie! Nie! Ole kurwa debil! Ole kurwa idiota! Pa, jedzie dalej.
Pff. Gotuje we mnie się coś. Na razie mocne rzeczy w tym odcinku. Będzie zjazd na lewo? Oj tak.
Synu ty!
<laughs> Skurwysynu zajebany. O! Dobra, ci ludzie to kurwa powinni, stary... Nie, ja nie wiem.
Super, jeszcze z multi.
Dzięki. Ja nie wiem, czy niektórzy ludzie to kurwa jakby pierwszy raz do auta wsiedli, nie? Pa, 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 kurwa, debil kurwa w tirze, nie? Ja pierdolę, są te kurwa zakazy. A, bo to nie jest ta, dobra, nieważne.
Urszula Ledóchowska, wychowawczyni. To są ludzie o wielkiej osobowości, bo któż jest święty, jak nie człowiek, który ukształtował, czyli wychował
Centymetr. Centymetr, kurwa. Centymetr.
Ну не знаю, может, найду. А я заказал это, зарезервировал, она это, отволала.
<laughs> Co za kurwa debil. I se jedzie, kurwa.
Мать, poczekaj, bo...
Najpiękniejsze w tym wszystkim jest fakt, że Kraksa Życiowa streamuje oglądanie kraksy na ulicach.
Stary, ale to ty mi wysyłasz pieniądze. Pamiętaj o tym. O, jest! O, jadą! Kurwa, jebani! Boże, jak mnie takie coś wkurwia, nie? Lewandowski! Lewandowski. No i chuj, nie wiadomo, nie? Zawjechał. Proste. O, rondo. O, i rowerzysta jedzie! Uuu, kurwa, ja mam pierwszeństwo, jestem pierdolonym rowerzystą. To jest moja kurwa miejscowość zabita z dechami.
No kurwo głupia.
Tu są inne prawa, kurwa, niż normalnie. <clears throat> A tak trochę jest. W tych takich mniejszych miejscowościach generalnie rowerzyści na przykład mają wyjebane na prawo i jeżdżą jak chcą. Bo tam wiesz, przejedzie kurwa 3 auta na wiesz, na cały dzień, wyjebane, nie?
Siema, pierwszy raz na twoim live i chciałam się zapytać, do której live?
Oni mają wyjebane. Często się tak zdarzałem. Baba na rowerze jedzie kurwa i robi swoje, nie?
O kurwa!
O kurwa, o kurwa. Ale uratował. Ładnie uratował.
OMG, stinky cheese, yikes.
Ładnie, ładnie uratował. A, po prostu jechał środkiem. Dobra. Okay, myślałem, że coś jeszcze.
Ale mało ludzi w ogóle. Uważaj!
Dobry kumpel. <clears throat>
PGS.
To Poznań, nie? Poznaję to rondo. Tak mi się wydaje. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Melex? Co to kurwa było? Co, wyjedzie mu? A.
Ty, no to
Jaki kurwa debil.
patrz, no ma swój pas lewy, to przed tobą wjedzie.
Tam był taki drewniany budynek.
Tam jest taka przechowalnia.
Nie, wcześniej.
Co kurwa zjeb.
Pozdrowisz mojego koleżkę Lona, bo nie umie jeździć.
Tam jest tylko to, a czy tam jest przechowalnia, to nie wiem.
Pozdrawiam. O kurwa! Hobby co jest kurwa? Koń! Kucyk kurwa. O, to Warszawa. To wiem. Może ja gdzieś kiedyś będę na Stop Chamie. Nie no widzowie, ja jeżdżę bardzo bardzo dobrze. Akurat. <clears throat> Operator, dzięki bardzo za suba.
A ty się tłumacz.
Mefedron, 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 mefedron.
No ta, rel.
Ja mam pierwszeństwo. Ale nie rób mi tak, bo też mnie wystraszasz.
Co? On tam miał pierwszeństwo? A jo, tak, bez kitu, kurwa. Ja nie zauważyłem. No, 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 faktycznie, kurwa. Ej, ale pojebanie to wygląda. Stary, w życiu bym, kurwa, jakbym nie widział tego znaku, w życiu bym nie powiedział, że tu jest, kurwa, pierwszeństwo.
Wyruchałbym cię.
To wygląda jak, kurwa, droga główna, a to jakiś wyjazd, kurwa, z jakiejś pipydówy. Ale w lewo, a nie prosto? No dobra, ale to tak czy siak, kurwa, jak on jedzie z tej strony i to jakby wiesz, o co chodzi,
Odpisz mi na priv na Insta, okej? Nic ciebie od tego nie zbawi, koleżko, a później pozwól mi wyruchać
Ja mam
to i tak nie ma,
dziewczynę
pierwszeństwo.
wiesz, o co chodzi, to i tak nie ma znaczenia.
tą kokoszę, spuścić się jej do niej otworu cewki moczowej.
Ale nie rób mi tak, bo też mnie wystraszasz.
On jakby, oni mają pierwszeństwo tak, tak o mają. Więc jak on chce jechać, kurwa, prosto, to i tak musi, kurwa, poczekać, nie?
O, Warszawa. Jezu, ile ja tu kurwa razy byłem, nie? Serio, ja tak kurwa... Warszawa mnie dobija ogólnie psychicznie, ale przez to, że tak daleko mieszkam z Zuzą, to niestety kurwa tą Warszawę to muszę widzieć kurwa bardzo często. Stamtąd kurwa wyjechać to tragedia, zawsze.
Króciutkie sprzęgło, ty Ty chłopak.
O! Pa!
Świetnie żeś to zrobił, kurwa.
Je! Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kurwa. Zaciłem się, kurwa. Schizo! Kurwa, niezłe. Chyba duchy <laughs> wywołuje. No dobra.
Świeci się na mojej szyi, weszli do pomieszczenia i wszystko oświecili.
No dobra.
Record video.
<laughs> Record video, ale o co tu się zdarzyło, bo ja nie rozumiem. Poczekaj. Dobra, on se tu jedzie, tu ma czerwone, ale ma kurwa w prawo, tak? No i co?
Świeci się na mojej szyi, weszli do pomieszczenia i wszystko oświecili.
A, kurwa, tutaj! Ja pierdolę! Nie zauważyłem tego, tu, patrzcie!
Wszystko oświecili.
Pa! Jeb! Kurde, ja nie zauważyłem tego!
Record video.
Yo! A co tu się może złego wydarzyć? Taka piękna droga, zobaczcie. O kurwa, opona. <laughs> No to, dobra, tego się nie spodziewałem. Powiem wam, że kurwa, ja ogólnie ostatnio zainwestowałem kurwa w opony w końcu te Run Flat. One są kurwa dojebane, nie? Jakby ja rozumiem, że one są droższe, ale to jest jednak kurwa dojebana rzecz, bo jak ci tak rozkurwi oponę, to ci wiesz, to ci nie wykurwi aż tak normalnie jak na normalnej oponie, nie? Nie, jest to o wiele, o wiele kurwa bezpieczniejsze, ale no wiadomo, no jest to drogie kurwa, jest to drogie, ale no jest bezpieczniejsze. Polecam serdecznie. Kuloodporny odporny? Nie, <laughs> nie, nie. Nie kuloodporny. Nie kuloodporny. O kurwa. I jeszcze premium powietrze kupiłem? Nie, ale ja uważam, że na bezpieczeństwo nie ma co oszczędzać akurat. Mam takie myślenie, że jak już mam wydać na te opony, kurwa, ten, to wolę mieć, wiesz, spokój, nie? Jakoś tak, nie wiem. O kurwa, ale się wykurwił. O kurwa, wjebał się w tą! W lawetę!
Ja pierdolę. Zdanie... Nie no, polega na tym, że jak ci pęknie opona, to możesz dalej jechać. Z ograniczoną prędkością, ale nie wypierdalać całej opony. Że możesz tam przejechać normalnie jeszcze chyba z ponad 100 km jeszcze tam z ograniczeniem do 80. Ile takie opony? Kurwa, nie pamiętam. Tak szczerze. Tak jakby dwie warstwy jakby takie. Nie pamiętam. O, proszę bardzo. <laughs> Ty kurwo. O, proszę bardzo, zobaczcie. <laughs> Jakie fantastyczne. A czemu mam cofnąć? Tu? A, bo nie zauważyłem. Czy to jest kurwa rowerzysta na autostradzie? Nice. <laughs> Nie zwróciłem uwagi. Ale ma kurwa esunie, co? Ale miał kamizelkę. Miał kurwa kamizelkę. O, a tutaj fajnie. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Proszę bardzo, kurwa. A co? A co, kurwa, skrót? Co tam skrót, rublut. Widzowie, jeszcze 50 subów do 5000, wow! A to jest chyba, kurwa, Łódź. To jest obok chyba Łódź Widzew, kurwa, w sensie tego przystanku? Tak mi się wydaje. Też tam ten, czy, nie, nie Łódź Widzew, tylko, albo coś jeszcze, nie pamiętam, jak się nazywa. Chyba Łódź Widzew się nazywa, nie pamiętam. Tak przystanek się chyba nazywał. Ja już, kurwa, w tylu miejscach musiałem Zuzę odbierać z pociągu, że to chuj, nie? Że już znam na pamięć, kurwa, te wszystkie te. <laughs> No, takie to jest życie na odległość, widzowie. Oho, o kurwa. No, musi se zaparkować. Luz. Zaparkować se musi na luzaku. Uuu! O, się przestraszyłem. O, się kurwa przestraszyłem. Sam się kurwa przestraszyłem. No i se jedzie, kurwa. 15 na godzinę. Proste, kurwa. O, i se wjeżdża na ten pas. Nice. Zajebiście. Co jest, kurwa?
Ja pierdolę. Ale tam kurwa karambol jakiś! Policja. Dobra. I co teraz? I wiedzie oczywiście, tak jest, bez kurwa patrzenia na to, czy ktoś kurwa ma kierunkowskaz. Oj, uwielbiam to kurwa. Policja pewnie nie pojedzie. Krosno. Okej, pierwszeństwo. Mhm. O, i se idzie, paniusia. Proszę bardzo, przez środek kurwa drogi. <laughs> Ja pierdolę. Nice. Rondo kurwa? Nie istnieje. Łódź. Prawda? Dobrze mówię? Czy pierdolę znowu głupoty? Chyba Łódź, ta Łódź, no. <laughs> O nie. Biedny pan. Smutno mi.
Ale tam 200, 240 czy tam 200.
Tutaj jest przepuszczanie. Dobra.
Co ten debil robi, ej?
Ale idiota, ja pierdolę. Jaki kurwa debil, nie?
Mamy? Dobrze, że mam nagrany, będzie trzeba ja nagrać. Tak.
<laughs> Pierdolę. Oni kurwa się nadają naprawdę, nie? A to pewnie jakiś Bytom albo kurwa jakiś taki Bytom albo na przykład coś takiego pewnie. Generalnie Śląsk na pewno to jest. Albo Zabrze, coś takiego pewnie. To Bydgoszcz? Nie, nie, to jest na pewno Śląsk. To jest na pewno Śląsk. Na 100%. Ruda, jakiś... Sosnowiec to był? Nie, bo ja nie wiem nawet.
Hej Multi, nazywam się Mateusz, mam 27 lat, 4 cm, 82 kg, budowa atletyczna, niebieskie oczy, szatyn, jasna cera, lubię takich raperków w dreadach i chętnie bym cię wyruchał w dupsko, jak jesteś zainteresowany.
<laughs> Ja pierdolę. To był kurwa oblok polski. Polski oblok. To były Katowice, bo było napisane GKS, a to jest klub z Katowic? Znaczy ja się nie znam, o Warszawa, ja się nie znam, ale to nie jest tak, że jakby te wszystkie miasta przy Katowicach kibicują temu samemu, w sensie nie wiem, nie znam się. To nie jest tak, że oni wszyscy coś tam kibicują temu samemu temu? Czy jak to wygląda? Bo ja nawet nie wiem.
Ludzie, co wysyłają te donate, nigdy nawet nie zaruchali.
Nie wiem, ja się nie znam, ja się nie znam. Nie? Okej.
O kurwa. O! Ej, tam jest ten! Reklama Motorola, patrzcie! Tutaj. Tego telefonu. Razer. Cox. No, widziałem to na żywca. Jest, jest, jest. Co to jest? Co za kurwa Grecja? Ateny? <laughs> Co to kurwa jest? A nie, to most budują, kurwa. A to kurwa kojarzę to. To jest... Byłem tutaj. To jest kurwa Częstochowa chyba, nie? Czy pierdolę głupoty? Kiedyś tatę tutaj wiozłem. O, a to też jest Warszawa. I to jest Warszawa... Nie, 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 nie. Tego nie pamiętam. Jednak mi się pojebało, przepraszam. To jest kurwa chyba... To nie jest, to mi się popierdoliło. Podobny jest kurwa w tym, w Warszawie. To jest Wrocław. Pojebało mi się, bo podobny jest ten. O, proszę bardzo.
No gdzie? Gdzie?
Co jest?
Gdzie?
No dobra.
Gdzie na pasach stajesz, kretynie?
Czy kurwa nie słyszy?
Kretynie głupi!
<laughs>
No spróbuj, spróbuj! Spróbuj! Jesteś na internecie, śmieciu!
O kurwa. Jesteś na internecie, śmieciu. Proste. Prosto z taksówkarzem. XD. O! A skąd on się zrespił? Siemano, idę na pole. Siemano, idę kurwa na pole. Filip z konopy. Holmesa to ustawił, a może bez kitu. Okej. O, pewnie ktoś... U! Ja pierdolę. Iret Format, dziękuję za 4 miesiące. Blisko. Close call. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 kurwa. O kurwa, konie! I co teraz? O kurwa, on się nie zatrzyma!
Mać.
Zawał, mini zawał. Mini zawał. Mini zawał. Mocne.